I want, all I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me?
Kochani, dzisiaj mam przyjemność otwarcia z Wami tej oto paczki, którą już widzieliście, albo i nie, niektórzy tak, niektórzy nie, w szorcie na YouTubie, <laughs> w shortach. Od razu sobie wyobraziłam tą paczkę w shortach. Dziwna wizualizacja. No ale dobra, mam tutaj paczkę niespodziankę tak naprawdę. Sama celowo nie wchodziłam na stronę Adria Sabbioni, bo paczka jest od Adria Sabbioni, z którą już współpracowałam chyba rok temu jakoś tak. Piękne zapachy mają, Aletante i Sedutore. Ciekawa jestem, co tutaj jest. Nie, tak jak mówię, nie wchodziłam w ogóle na stronę, żeby nie kusiło mnie sprawdzać, co też nowego się pojawiło. Ma to być nowy zapach jakiś. No nic, otwieramy paczuchę. Zobaczymy. W międzyczasie powiem Wam, że Adria Sabbioni to polska marka. Polska marka, która łączy w sobie innowacyjność, ale też poszanowanie środowiska naturalnego. Ich kosmetyki, tak, bo kosmetyki pielęgnacyjne też są dostępne u nich na stronie. Są przebadane dermatologicznie, mają wszelkie atesty, także są jak najbardziej bezpieczne. Ja miałam przyjemność też już serum, skorzystania z serum i z kremu. Bardzo, bardzo fajnie mi się sprawdzały. Potem oddałam mamie, która była zachwycona, zwłaszcza tym zapachem brzoskwini, słuchajcie. Malmazja. No, dobrze zapakowane w folię. Ok. Ok, ok. Oczywiście są dostępne te wszystkie produkty, te perfumy, te kosmetyki na ich stronie internetowej. Na dole znajdziecie odnośnik, link, ale również widziałam, że już w Hebe są dostępne. Nie mam pewności, czy absolutnie wszystkie i czy ta nowość już zdążyła wejść do Hebe. Obawiam się, że mogła jeszcze nie zdążyć, natomiast warto sprawdzić sobie, przepatrzeć, że tak powiem, chociażby stronę Hebe, bo tam to jest dostępne. Oni, jeżeli chodzi o perfumy, to mają je w pojemnościach 50 ml i za taką pojemność, no owszem, trzeba troszkę zapłacić, chyba 180 albo 185 zł. Natomiast, tak jak mówię, ja jestem zachwycona i sama, jeżeli mi się skończy Sedutore albo ten drugi, Aletante, to ja sobie je odkupię. W środku mamy oczywiście te takie chrupki, ja to nazywam chrupkami. I nowy zapach, Caldanotte, Adria Sensual. Jest w folijce, elegancko. Oczywiście z brzoskwinką nieśmiertelną. Otwieramy tutaj, patrzę na ten nóż, żeby mi się przypadkiem krzywda nie stała na wizji.
Najwyżej się wytnie, prawda? Krew się wytrze. Nie ma problemu. Otwieramy, otwieramy z folii. Zawsze mnie te folie wkurzają, szczerze mówiąc. Ale cieniutka, łatwo się otwiera. Już nie mogę doczekać moich wrażeń, słuchajcie. Flakon. Trochę się różni, jeżeli chodzi o design. Wygląda w ten sposób. Fajny. Fajny, taki prosty, klasyczny. No ale to najważniejsze, teraz psikamy. Korku coś czuć, czy jeszcze nie? Psikamy sobie na nadgarstek. Piżmo, piżmo, drzewo, owoce. To tak na pierwszy niuch. Tym razem nie brzoskwinia, to nie jest brzoskwinia. Caldanotte, Adria Sensual, ale jest bardzo przyjemny. Słuchajcie, to jest kolejny zapach, który jest bardzo przyjemny. Dla wielbicieli zapachów takich owocowo-drzewnych, powiedziałabym. Leciutko tylko słodki. Leciutko słodki. Zaraz pies zacznie wyć, bo jedzie karetka. Nie wiem, czy to słyszycie. Już patrzy, zaraz będzie wył. <laughs> Albo może i nie, już przejechała. Dobra. Cudowny, otulający, ale powiem Wam nawet, że tak w pierwszym wrażeniu wydaje się być bardziej odpowiedni na wiosnę i lato. Przez tą taką świeżość. On ma też w sobie jakąś taką świeżość owocową pomieszaną z białymi drewnami, powiedziałabym. Nie ma tu nic ciężkiego, ani trochę, nic ciężkiego, co mogłoby przyprawiać kogokolwiek o migrenę, o ból głowy, o jakieś nieprzyjemne sensacje. Ma też w sobie właśnie coś ciepłego. Ja myślę, że to przez te akcenty drzewne. Tutaj sobie przygotowałam telefon. O, zobaczę, przejrzę. Muszę wejść na ich stronę i jednak zobaczyć, jakie nuty ma ten zapach, bo nie mam pojęcia. Dobra. A więc tak, zapach ma wanilię, lekka słodycz jest, czarną porzeczkę, pewnie, że tak, no ta owocowość czarnej porzeczki pochodzi. No tak, w sumie, ale taka kremowa ta czarna porzeczka jest. Róża frezja, czyli kwiatowe akcenty też mamy. Mamy paczula, ja jej nie wyczuwam, przynajmniej tak na pierwszy niuch. Ona pewnie jest gdzieś tam dodana, ale bardzo delikatnie. Jest ambra, właśnie, drzewo bursztynowe, no mówiłam, nuty drzewne, piżmo, jak najbardziej. I nawet nie wiem, czy nie powiedziałabym, że to jest takie białe, czyste piżmo, bo ten zapach jest trochę tak czysto, kosmetyczno, świeży, bez żadnych skojarzeń z detergentem, bo absolutnie nie tędy droga. To jest miły, lekko słodki, owocowy zapach. Trochę jak sok. Trochę z sokiem porzeczkowym mi się kojarzy.
Ma w sobie właśnie i tą świeżość, i drzewność, i piżmowość. Bardzo przyjemny, tak na pierwsze powąchanie bardzo, bardzo przyjemny. Ciekawa jestem jego trwałości, oczywiście nie jestem w stanie teraz o tym żadnych słów, że tak powiem, wyprodukować, ponieważ no nie znam tej trwałości. Ale jeżeli się będzie zachowywał tak jak Allettante i Seduttore, to już będzie bardzo dobrze i będę bardzo zadowolona. Na pewno zobaczycie go nieraz w perfumach na tacy, czy przy okazji jakichkolwiek innych moich produkcji, bo nie sądzę, żebym go zakopała gdzieś, że tak powiem, w czeluściach moich szuflad. Fajny. Musicie lubić owocowe zapachy, bo zdecydowanie ta czarna porzeczka tutaj jest wyodrębniona, ale na takiej miękkiej bazie z drzewa, z nut drzewnych i z delikatnym jakby akordem wanilii. Bardzo przyjemny. Bardzo przyjemny. Może na wczesną jesień też by się nadał. Teraz jeszcze akurat jak to nagrywam, to jest słonecznie, więc co tam? Kto mi zabroni? Teraz będę miała okazję bardziej go popodziwiać. No nic, super. Do ust mi wpadł. Jest gorzki. Nie pijcie go. Nie pijcie, nie próbujcie. Nie jest smaczny. On służy do psikania zdecydowanie. Już się o tym przekonałam. Dobrze, że pachnie dobrze. Spakować nie musi. Ok, ciekawa jestem, czy Wy już przede mną, pewnie są tacy, którzy już przede mną poznali ten zapach, czy Wy już macie jakieś swoje spostrzeżenia na jego temat? Jeżeli tak, to serdecznie zapraszam do umieszczania ich w komentarzach. Może już sprawdziliście pod względem trwałości. Myślę, że to będą cenne rady, uwagi dla innych, ewentualnych użytkowników tego zapachu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć.